Unlike you, I've seen violence.
Dalej, dalej!
Klikło i postać.
Dobrze, tego teraz.
Dobra, magia, magia! Magia!
O nie! Co ja zrobiłem?
Kopać, kopać, kopać!
S.
Szybko, szybko, szybciej!
Bojowa, bojowa, Bojowa Lecha wjechała do...
Dobra. Dobra, Wigi jest.
Esa, czy to jest Ejsik?
Jasne. Na zdrowie.
Gdzieś w dobrym miejscu.
Korekt. Kurwa. Stary, ale walczyłem!
Dobra, poczekam na górze.
Jasne.
<laughs> O kurwa. Ale potężna walka była, podobała mi się.
Widzisz, Boże, dzień straciłeś.
Mm. Znaczy ostatnia msza jest akurat o dziewiątej trzydzieści u nas, więc...
Aha.
No.
A, u mnie ostatnia jest teraz. Się zaczęła właśnie.
Co ty jeszcze w domu robisz? Wypierdalaj do kościoła.
No.
Nie, no ja normalnie mam otworzone na okienku bocznym.
A w kościele gra.
Bo to
<laughs> Otworzone na okienku bocznym.
A, bo to kurwa trzeba dalej kroić. O.
Kurwa.
Ho.
Rozjebało się.
To będzie kurwa śmieszne teraz.
Przejebane.
Jak mi się spierdoli na łeb, to będzie kurwa śmieszne.
Się na łeb, jest mniej śmieszne niż miało być.
Troszeczkę tak. S kurwa.
Łatwo w chuj.
Dobra kurwa, S, pickaxe darmowy. On dropił kurwa mięso? Chyba tak.
<laughs> To jest kurwa najważniejsze, że dropi mięso.
No słuchaj.
Dawaj kurwa mięso, jeleniu.
Kurwa.
Ojo! Ej, stroje, kostiumy!
Jak- Jak w G T A pięć, na napad na bank.
O nie, nie pierdol, że będziemy kurwa w wiadra ubrani. Bo nie widzę odpowiednika.
No, tak Ja pierdolę, co jest? O kurwa.
O chuj.
To może się na miecze będziemy napierdalać.
Mam nadzieję, że jego strój można dostać.
Thank you. We shall be in touch.
Kurwa, wyglądamy, jakbyśmy dopiero co wyszli, kurwa, z tego. <laughs> Jakbyśmy w Chivalry grali.
No.
Kurwa, Dejman, dawaj, napij się ze mną szocika. Ja mówię, dobra, jednego mogę. No i tam parę tych szocików poszło, do Nidriagera. I mnie kurwa po prostu złożyło. <laughs> Poszedłem, na piętrze było łóżko, poszedłem po prostu do łóżka, kurwa, i nie pamiętam drogi powrotnej ani nic. Ponoć mnie kuzynka samochodem zawiozła.
Nie, no to- Żeby mieć taki typowy blackout, to chyba miałem kurwa tylko raz.
<laughs> Zaprowadziła do domu.
To było, jak mnie kurwa okradli i się ujebałem na smutno kurwa na grillu.
Co to znaczy, jak cię okradli?
Yy, na blika mnie ojebali, cześć? W sensie wjebali inaczej, wjebali się na, do mojej ciotki na konto i mówi, czy kurde mogę blikiem ogarnąć. I co myślę, no ciotka, nie? Chuj, masz tu i najwyżej mi oddał gotuję. Otóż kurwa nie. <laughs>
A dużo?
No tysiaka kurwa. W sensie dwie transakcje tam poszły i sobie myślę, kurwa.
No, kurwa. Aha.
W sensie ja wtedy byłem takim brain deadem, że ja w ogóle nie pomyślałem o tym, że coś jest nie tak. Więc ja miałem takie, no dobra, to jeszcze jedna transakcja, pewnie kurwa zrobili jakieś dwie, nie? A wuja ma warsztat, duża transakcja, więc kurwa no, yy, pewnie coś kurwa.
W sumie dobra przestroga, teraz będę dzwonić, jak będę ktoś mi napisze oblika.
tego, No. No totalnie, także kurwa korzystajcie z mojej głupoty. Ja tylko jedną rzecz chcę.
W takim zajebistym miejscu wam tam grać.
Żeby kurwa użyć skilla.
Jakiego skina?
Skilla. Do, do widzenia.
Aha, no, no.
No do questa.
Ty masz trochę problem z skillem widzenia. <laughs> Sorry, stary. Przepraszam.
Przepraszam, mordko, zamieniam ekspres i mi się prawie przelała kurwa ta, wiesz? Yy, no.
Patrz, Kamil, widzisz czerwone? Czerwoną kropkę.
Zamknij kurwa.
Jeszcze jedno słowo i przypierdolę bongo, nie zawaham się.
Kurwa!
Największy threat kurwa.
Kurwa, albo skończysz, albo się przypierdolę bongo.
Opór jest daremny.
Durniem jesteś.
Esa.
Szczelina!
O bracie. Ty, z autem mnie przeniosło.
Co?
Z autem mnie przeniosło, ale kurwa. <laughs> Kurwa leci chyba na dół jeszcze, tak. Się lać chce. Pierdol.
O, co jest? Na którym ty jesteś levelu?
Ja pierdolę.
A! Bo ja pierdolę! Co się stało?
Co, co się stało?
Stary, jakiego lotnika zajebałem.
To jest pierdolona dziura.
No, słychać.
Słychać. To mi telefon, kurwa, bo trzymałem go w Melanii. Telefon w Melanii i kurwa spadł na ziemię. Ale no to... Boże święty. Ja tu jeżdżam pociągiem, to kurwa chuja, nie?
Ej, co zrobiłeś z mikrofonem? Co zrobiłeś z mikrofonem?
Wracam, kurwa, na miejsce, gdzie był internet.
Co, co, co zrobiłeś z mikrofonem?
<laughs>
Aż go zrobię?
Ale jakiś suma luma dumloma. Rap god.
O co wam chodzi?
Masz tak dobry mikrofon teraz.
No.
Bez kitu. To jest taka jakość. Blue Yeti jebany.
Chłopie, powiem ci tak. Tak naprawdę nie jestem Tomasz Korus. Tak naprawdę mam na imię Tomasz Knapik.
Kiedy to ogląda, kiedy idziesz oglądać porno, no obejrzę, obejrzę sobie odcinek czegoś tam.
Nie, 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 nie lubię przytywania.
O Boże, o Boże, co o niej robi?
Wtedy macie podczas sytuacji, ale bym, ale bym taką Azjatkę.
Ale ona, ale ona z fiutem, skaranie boskie.
Co ona, co ona między nogami?
Ja już jestem na urotach, możesz tworzyć pokój.
Ja ściągam, ściągam wrota Baldura.
O cholera, o cholera jasna. Nie powiem, nie powiem, nie spodziewałem się. Kurwa, kurwa, czas przestać.
Kurwa, jesteś po drugiej stronie mema.
Jak się, jak się z tym czujesz?
Idę, idę na szluga.
Okej, okej.